Hello, hello! Witam Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii. Wybieram się na wykopki. Jest piękny piątkowy dzień. Mam nowy las. Na pewno będą nowe fanty. I myślę, że nikt tam nie chodził. Tego nie wiem. Do zobaczenia na miejscu. Powolutku docieramy na miejsce. Widoczki już mamy wyśmienite. Jesteśmy na miejscu. <laughs> Sprzęt, jak widzimy, w częściach. To wszystko zmieściło się do tego plecaka. Polecam te plecaki, bo to jest dobra firma, Texar. Możecie nawet większy kupić, jak macie więcej sprzętu. Ale powiem Wam, zapowiada się ciekawie. Jest fajny taki wiaterek, no może te 30 stopni, ale jest taki wiaterek orzeźwiający i myślę, że wyprawa w ten dzień będzie owocna we wszystkim. No to składamy sprzęt. Tańczymy walca, wykrywacz tańczy walca. No zwijam kabelek i fuchcyk i sprzęcik. Fukcyk i majster zrobił dobrą robotę. Sprzęcik złożony i wyruszamy. O, pewnie zauważyliście, jeszcze trzeba to podpiąć. Teraz już do pierwszego dołka. O, pierwszy dołek, który na żelazo, ale zawsze pokazuję pierwszy. Taki element z jakiejś kosiarki lub z jakiegoś pługa konnego, czy coś w tym stylu. Idziemy dalej w tamtą stronę. Taki sygnał. No nic chyba będzie ciekawego. Plus 31, no ale możemy sprawdzić. Może to być też jakiś guzik. Jakiś kawałek. Chyba mam tego pinpointera rozładowanego. Aha, takie kawałki blashi. No i z taką dziurką. No coś to było, nawet mógł być jakiś nieśmiertelnik kiedyś. Nic, idziemy dalej. No i mamy pierwszą monetkę.
Jaką? No chyba coś... Wow! Coś słoikowego Adolfa. Jakieś może 5 albo 10 Reichspfennigów. No i las, powiem wam, nowy las. Dopiero weszłem. Taki zamierzony cel daje fanty. No ale to jeszcze to nie jest, co bym chciał mieć. O. 5 chyba Reichspfennigów. Dobra, idziemy dalej, nie zanudzamy. Następny taki ładny sygnał. Plus 48 prosty, no zobaczmy, co to będzie. Sygnał z sygnałkiem, kawałek takiego z widelca, z łyżki. Jest. Cudnie, cudnie jest w lesie. Bardzo, bardzo fajnie. Taki reset. O, bym powiedział. Do następnego dołka. Taki stary skubelek od drzwi. Z jakiegoś nożyka. Jakiegoś grzybiarza. Ostrzy. O, dosyć ciężkiego kawałek ołowiu. Idziemy dalej. Jakieś stopione aluminium. Myślałem, że to moneta, bo fajny sygnał na monetkę, ale widzimy już w tych takich papowcach. No może był zrobiony z monety, no tego to nie wiemy, bo kiedyś robili z monet takie papowce. A będziemy schodzić w takie miejsce docelowe, co mnie bardziej interesuje, no ale jeszcze przeszukujemy ten zagajniczek. Części z harmonijki. No i tyle. Chyba że tu jeszcze ktoś coś zakopał. Czyli tylko te części z harmonijki będą. Do następnego. Ślepki mnie gryzą. Komary. Powiem wam, jest ekstremalnie. Rozkopałem trochę tą dziurę, ale same resztki harmonijki. No, ktoś kiedyś pewnie ładną harmonijkę tu zasypał. No ale zostały z niej tylko, jak widzieliście, Prawie że nic. W takim dołku też harmonijka. To może jest taki dobry znak, bo może tu żołnierze stacjonowali i mieli tu jakiś obóz. No i grali na takich harmonijkach, bo to jest z tamtych lat. Dlaczego wiem, że to jest harmonijka, bo ma takie wycięcia i nawet czasem blaszki. Jak takie coś znajdziecie, to jest ze starej harmonijki. No, dosyć głęboko była. No, się blaszka zachowała jedna. <laughs> A, tutaj. Do następnego. Łuska z pepeszki. No i mamy jakąś monetę, ale chyba teraźniejszą, 50 groszy. Ha. W tym miejscu się samolot rozbił. A tu jest kawałek poszycia skrzydła. Dużo resztek tego samolotu po tym obiekcie, co chodzę, jest porozrzucane. Jest takie włókno, takie szklane. A tam nawet wyżej to calutkie takie skrzydło normalnie leży. Jest takim, o, z takim no, jak te silniki były, to z takim wysięgnikiem. Nie wiem, jak to mam mówić, bo nie znam się na lotnictwie. No dobra. O, pełno tu części takich samolotowych. Dobra, będziemy szli tam z powrotem do tego lasku ciemnego, bo tam nawet fajnie było. A to kurde, strasznie komary tną. No tam jeszcze może coś wyszperamy, no zobaczymy. No, nie myślę, że to polmasów nie ma, ale są bardzo stare. Kawałek takiej, wow, ciężkiej, powiem wam. Bardzo ciężkiej łychy. Wow, nie wiem, czy nie jest sreberko. Nie wiem, czy to nie jest jakieś sreberko lub posrebrzane, bo jest ciężkie. I tak do góry jest. Pod korzonkiem.
Ale posrebrzane to chyba by się, powiem wam, zmyło. Wow, to może być sreberko. Bez ciężkie. Te takie miedziane, aluminiowe, no to wiecie jakie są. A to przetarłem i już się zaczyna świecić. Czyżby to było sreberko? <laughs> Raczej tak. Raczej srebereczko mamy i to ciężkie. Wiecie co? Nie spodziewałem się, że dzisiejszym moim sreberkiem, no. Sreberko. Łyżka ze srebra. Ale mnie komar gryzie. No nie. Że dzisiejsze wykopki zakończą się. Nie ma tu słońca, ja wam to jeszcze w słońcu pokażę. Trochę to podczyszczę później w rzece. Chyba w potoczku. Ale mamy srebrną kapek. Szkoda, że nie całą. No nie no. Sprawdzimy. Nie, nie, no szkoda. Myślę, że tu mamy jeszcze jakiś sygnał. Może będzie, może będzie, ale mamy srebrną łyżkę, ciężką srebrną łyżkę. Za chwilę mnie komary zeżrą. <laughs> Dobra, do następnego. Fajny sygnał plus 76. Na początku wydawało mi się, że to jest bateria stara, ale jak teraz patrzę, to jest to coś warte uwagi i coś ciekawego. No nic, idziemy dalej. Druga taka fajna znajdka dzisiaj po tej łyżce. No ale darzy się, darzy trochę. No zobaczymy, jak będzie dalej. Nie wiem. Chyba nie idzie burza, ale co my tu mamy? Wow. Zapinka zegarka. Ale patrzcie się. Szkoda, że nie ma zegarka. Patrzcie się, jakie to stare. Ja, ale znajda. Myślałem, że srebrnej łyżki nic już nie przebije. Tu już tych komarów, co mnie tak pożarły. Ale to przebiło wszystko. Nie wiem, czy się na burzę zbiera, czy... No, teraz może wyjdzie słońce. A, stoi pod drzewami, wyjdzie słońce, no ale może już... No, teraz widać. Patrzcie się, jaka zapinka.
Jak na razie po chodzeniu krótkim znajdy wychodzą nieziemskie, powiem wam. Bo to akurat wyszło fajne. Super. Dobra, nie przedłużajmy. Trzeba iść dalej. Strona na dziki albo sarny. Ale bardzo stary. Nie wiem, cośmy zaś wyciągli, ale taka chyba miedziana. Miedziana blacha. Też fajnie sygnał dawała. To jest wyprawa, a nie jakieś pijackie opowieści, nie? No ale w międzyczasie też trzeba coś zrobić i trzeba się zrobić, wiecie, nie? Głupkiem. Bo wszystkie głupki, powiem wam. A dobra, to wam kiedyś co innego powiem, nie? Czemu czasem ośmieszam się publicznie. Ale nie mogę tego mówić teraz, czemu tak robię. Może kiedyś o tym powiem. No ale powiem wam, no te opowieści takie to też są takie, kurde, takie dla śmiechu, nie? Mój kanał też powstał troszeczkę też w humorystycznym, jakby to powiedzieć, wykonaniu, bo nie trzeba życia brać na poważnie i wszystkiego, co robimy, ale trzeba się bawić życiem. O to chodzi właśnie. Uwierzcie mi, że każdy, kto nawet nagrywa wykopki, i on jest sztuczny, bo on nie pokazuje prawdziwego siebie, jakim jest na co dzień, tylko ukrywa to. A ja po prostu wam pokazuję, jakim jestem i jakim jest każdy z nas człowiek. Pamiętajcie o tym. Dobra, dość tej przemowy pana przewodniczącego. Idziemy dalej. <laughs> Trzeba traktować życie tak pół serio. Uwierzcie mi, szybko przeminie, a na poważnie to można tylko sobie buty w dobrym rozmiarze kupić. <laughs> No i dobra, kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Coś tam wyszło. Jest sreberko. Jest fajna, nie wiem jak to powiedzieć, uprząż czy coś. Ale powiem wam, wypad udany. Grzybów nie ma, też patrzyłem się za grzybami, ale jest super. Co planowałem od początku tygodnia, zrealizowałem i nawet z fantami. Tak więc, jeśli filmik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli jesteś nowym widzem i trafiłeś na ten kanał przypadkowo. Możesz zasubskrybować takiego wariata jak ja. Coś się tam zawsze pojawi. Tak jak mówiłem wcześniej, życie trzeba brać troszeczkę nie tak poważnie. I nie trzeba siedzieć za biurkiem i klepać w komputer. Trzeba po prostu być sobą. Pamiętajcie, pokazujcie siebie, nie ukrywajcie nikogo innego. Ja jestem sobą, zawsze siebie pokazuję i nigdy nie udaję. Sami wiecie na moich filmach. Tak więc do następnego, trzymajcie się. Do następnej wyprawy.